Zadanie 31. Liczba naturalna n przy dzieleniu przez 5 daje resztę 3. Liczba m również przy dzieleniu przez 5 daje resztę 2. Udowodnij, że reszta z dzielenia iloczynu liczb n i m daje resztę 5. Przez 5 daje resztę 1. No. Dobra, no to zastanówmy się, o co w ogóle tu chodzi. Jeżeli jakaś liczba, załóżmy n, jest podzielna przez 5, to da nam jakąś liczbę. Tak? No, na przykładu, tak? Tutaj no, <laughs> tu jest równa się. Czyli w tym wypadku załóżmy, jeżeli 30 dzieli się na 5, to dostajemy 6. I z tego samego wynika, że 6 razy 5 jest równe 30. No to tak, że tak powiem brzydko na logikę, nie? Ale jeżeli 31 podzielę na 5, to dostanę 6 i reszta 1. No to w takim razie będę miał tą szóstkę razy piątkę i plus jedynkę. To będzie 31. Mam nadzieję, że kumacie system. W takim razie, jeżeli my mamy powiedziane, że n przez 5 daje resztę 3, no to tu mamy resztę 3. No to w takim razie wynik tego dzielenia x, czyli będziemy mieć 5x plus 3, zgodnie z tą logiką tutaj w rameczce, tak? Miałem resztę jedynkę, wynik razy 5, czyli 6 razy 5 plus reszta, czyli x razy 5 plus reszta. Da nam, o, zapomniałem, da nam n. No ja analogicznie wiem, że m przez 5 dostajemy y, ale reszta 2. W takim razie m to będzie y, 5y plus 2. A my mamy udowodnić, że reszta z iloczynu liczb n i m przez 5 daje resztę 1. No to zróbmy ten iloczyn, czyli będziemy mieć m razy n to będzie w takim razie 5x plus 3 razy 5y plus 2. No to jest iloczyn, no to mnożymy, czyli 5 razy 5, 5x razy 5y to jest 25xy plus 10x plus 15y i jeszcze plus 6. No to teraz to, co nam pozostaje zrobić, to zauważyć, że 6 to też jest 5 plus 1. Jeżeli ja wyciągnę, bo dzielimy przez 5, jeżeli ja wyciągnę przez 5, tą piątkę przed nawias, to dostanę 5, 5 xy plus 2x plus 3y plus 1, zamknę nawias i na tej końcówce tutaj trzeba zwrócić uwagę, bo 5 razy 1, tą jedynkę tu da nam 5 i za nawiasem wpiszę jeszcze tą jedynkę tu, czyli dostajemy tutaj rzecz, że tutaj ta część jest podzielna przez 5, a reszta będzie jedynka, co należało udowodnić.